Tak właśnie, kolejny dzień, karabiny naładowane, idziemy na grę wewnętrzną, młodzi na motorykę i lecimy. Kurczę, trzy dni zostało. Ale leci, co fajne to leci. Nie chłopaki, co fajne to leci, kurczę. <laughs> Myślisz się dobrze?
Ignac, dlatego po, po pompkach tyle pod wodą wytrzymujesz, dlatego.
<laughs> Dawajcie, słuchajcie, w dwóch szeregu. Chłopcy starsi, chodźcie też.
Dawajcie.
<laughs> Ale bydle nie człowiek.
Ale dobrze macie chociaż prawidłowe pompki, nie?
Tak.
Można zaobserwować. Trener będzie jeszcze nie, nie, niezdolny prowadzić trening.
Tak jest.
Dobra, trener starszy.
Starszy trenerze.
E, e. Starszy trener. A to na jutro już robiłeś?
Dobra, słuchajcie.
Mati.
E, mamy ludzi.
Zająca ci zrobię. Dawaj zająca, dawaj.
Jednak, ty stary rowerze.
Dawaj zająca.
Ale Tadzik jest klucznikiem. Właśnie, Tadzik.
Co?
Tadzik jest klucznikiem.
No Tadzik jest kluczykiem, jak on wychodzi z pokoju trenerów i nie zamyka drzwi, to Tadzik ma za niego zamykać?
Zmęczony, ale...
Tak? Zejść z pokoju i zamknąć za, za nim, tak?
A, z pokoju trenera.
No widzisz, no.
Witam wszystkich w piątek, to już jest piąty dzień treningu. Jest super. No, pogoda nam od ostatnich dwóch dni jest zarąbista, taka o.
Rano mówiłeś inaczej.
On to jest tylko rzecznik prasowy drużyny.
Jest
Miało padać ogólnie.
Janin.
właśnie teraz idziemy na trening siłowy, motoryczny z trenerem Dzikiem. Bardzo pozdrawiam. No.
Powiedz Janinka, myślimy, że przeżyjemy, nie?
Tak.
Są jakieś szanse na to, że uda nam się z tego wyjść cało. Młodzi będą grali mecz z... z kim?
E, z juniorem Ełk.
Z juniorem Ełk.
Z juniorem Ełk.
Musiałem ci to zepsuć. Specjalnie.
Życzę im powodzenia.
To bez dźwięku, z tą, z muzyką jakąś tam.
Dobra.
No. To będzie można gadać. Kęsiu, pomachaj do mamy.
A chyba oglądają tak.
Proszę Państwa, ten oto pan w jeden dzień powiedział sto razy bez kitu. To jest jakiś rekord świata. Więcej, się nie da.
Więcej, więcej.
Nie, zrobiłem dwa tysiące.
Naturalnie.
sto trzydzieści.
W całym obozie zrobił, że mi jest miliard.
Możliwe. Nagraj, jak coś obronię, okej? Okay? A, ja, a jak ja strzelę?
sześćdziesiąt dziewięć.
Dodaj jakąś fajną muzykę.
Pozdrawiam Oliwiera i Szymona z naszego klubu.
Dzisiaj zebranie, za, dzisiaj zebranie zarządu, musimy poważnie porozmawiać.
Ka
Tak, bo tutaj trener dziwne rzeczy robi. Tak.
Karamba, trzeba to wyciąć.
<laughs> Nie ma.
Nie ma, wszystko jest, materiał jest i cała prawda.
No i cała prawda. Legenda trenerki Legionu Radomskiego.
I, i pamiętajcie, że, no, że prawda zawsze się broni.
Tak, i uważajcie na tego gagatka.
Ciężka. Mati, ciężka praca z młodzieżą, bardzo ciężka. <laughs>
Tak, tak.
Trening siłowy taki fajny, ale nie da się.
Jest dobrze. Ja strzeliłem dwie bramki.
Na deszczu. I nie było drugiego bramkarza, żeby zmienić, bo wszyscy uciekli.
Ale mecz, mecz był ogólnie przerwany, wcześniej skończyliście, nie?
No, myśmy to wygrali, jakby Tadzik został.
Pół godziny.
Jakby była lepsza pogoda, to byśmy wygrali.
Siema widzowie. Siema. Elo, elo.
Jak tam mecz, chłopaki?
Dobrze.
No dobrze, tylko
Dobre słowo, że taki krótki, no ale byśmy wygrali, nie?
Przed czasem się skończył.
Nie? Bo my tak zawsze jesteśmy, że w połowie meczu dajemy ognia, się, strzelamy bramki. O.
Odpa- odpalacie się w połowie?
Tak, tak, taki był plan zawsze, nie?
Kto w ostatnim sezonie wygrał Serię A? Z kim Polska grała mecz otwarcia na Euro dwa tysiące dwanaście?
Z Ukrainą?
Nie.
Nie, nie z Ukrainą.
Ale już była odpowiedź twoja, tak?
No tak, no tak, nie wiem, nie wiem.
Czyli nie. <laughs> Polska, ostatnie pytanie. Polska na Euro dwa tysiące dwadzieścia miała w grupie Hiszpanię, Szwecję i?
Słowa... Słowacja.
Dobrze. Kto wygrał tegoroczną Ligę Mistrzów?
Real Madryt.
Jak się nazywa stadion Barcelony?
E, jak to się nazywa? Camp Nou?
Dobrze. Jaki boiskowy, jaki boiskowy przydomek mają zawodnicy Manchesteru United?
E, Czerwone Diabły.
Mhm. W jakim kraju odbędzie się tegoroczny mundial?
We Francji.
Mm.
Nie, nie, co ja gadam. W tym. W Katarze.
Dobrze, podziękuj tutaj kapitanowi drużyny. Jaki przydomek nosił Ronaldo Nazario?
Nie wiem.
W którym roku Polska po raz pierwszy zakwalifikowała się na Euro?
dwa tysiące osiem.
A, wcześniej padło to. Dobra. Jaki przydomek nosi Stadion Śląski?
Też nie wiem.
<laughs> Ile razy Nottingham Forest wygrało Ligę Mistrzów?
Raz.
E, nie, dwa. Jaki był jedyny zawodnik z Afryki, który zdobył złotą piłkę?
Z Afryki?
No.
Co? <laughs> Ale to faktycznie trudne dalej.
Nikt tu nie wie.
Nie wiem.
Drogba.
Nie.
Jak nie Drogba?
Nie.
A kto to jest?
George, George Weah.
A, George Weah, ten, co w Milanie grał.
No.
Przecież on był Amerykaninem.
Nie.
Nie, on był z Libanu.
Kto strzelił najwięcej bramek w historii, w historii w roku kalendarzowym?
Leo Messi.
Dobrze. Z jakiego kraju pochodzi Aubameyang?
Gabon.
Dobrze. Jaki, pił jaki piłkarz miał propozycję reklamowania rosyjskich trumien?
Co?
<laughs> Jaki piłkarz, Jaki piłkarz miał propozycję reklamowania rosyjskich trumien?
Rosyjskich trumien?
Co to ma być?
Nie chyba
Grzegorz Krychowiak.
Rybus.
Ktoś jeszcze wie? Może ktoś będzie wiedział?
Nie.
Robert Lewandowski u, Woj- u Wojewódzkiego o tym mówił. Z jakiego kraju pochodzi Drogba?
Wybrzeże Kości Słoniowej.
Dobrze. W jakim klubie całą karierę spędził Puyol?
F C Barcelona.
Z kim Polska grała mecz otwarcia na Euro, Euro dwa tysiące dwanaście?
Z Grecją.
Mhm. Jaki piłkarz miał propozycję reklamowania rosyjskich trumien?
Lewandowski.
Pięknie! Ja pierdzielę.
Wojewódzkiego oglądałem.
No, dokładnie. <laughs> Więc tutaj mamy na razie, mamy, mamy na razie tutaj jeden, jeden, miał jeden błąd w łatwych.
I teraz miał.
I teraz miałem.
Czyli miał, czyli na trzydzieści miałeś dwadzieścia osiem na trzydzieści odpowiedzi.